Cześć. Teraz omówimy ostatni stały fragment gry, czyli rzut karny. Jest to element gry, który dość rzadko pojawia się podczas całego meczu. Jednak gdy mecz zakończy się remisem, a dogrywka bezbramkowo, to właśnie konkurs rzutów karnych rozstrzyga o zwycięstwie. Oczywiście zaczniemy od sytuacji, które prowadzą do rzutu karnego. Muszą być spełnione trzy warunki, aby dana sytuacja kwalifikowała się do podyktowania rzutu karnego. Po pierwsze, musi być jakieś przewinienie drużyny broniącej. Po drugie, musi być to sytuacja bramkowa i musi być ona stuprocentowa. Te trzy elementy łącznie powodują, że za to przewinienie można zasądzić rzut karny. Przejdziemy teraz do samego wykonania rzutu karnego. Na boisku zostają tylko dwaj zawodnicy. Bramkarz i zawodnik strzelający. Zawodnik, który będzie strzelał, rozpoczyna ze środka boiska. Bramkarz natomiast ustawiony jest na linii bramkowej. Reszta zawodników musi znajdować się w swojej strefie wymian. Gdy zawodnicy zajmą swoje pozycje i będą gotowi, rozpoczynamy karnego gwizdkiem sędziego. Jeśli chodzi o wykonanie rzutu karnego, to zawodnik ma kilka obostrzeń, których musi przestrzegać. Po pierwsze, rzut karny musi być rozpoczęty kijem. Nie można go rozpocząć od kopnięcia. Przez cały rzut karny zawodnik może wykonać dowolną liczbę dotknięć. Ważne jest to, aby przez cały czas piłka lub zawodnik zmierzała w kierunku bramki. Czyli nie może być tak, że zawodnik i piłka jednocześnie oddalają się od bramki. Ponadto, co ważne, nie ma dobitek, czyli jeżeli bramkarz dotknie już piłki, zawodnik nie może ponownie uderzyć piłki kijem. Jeśli chodzi o grę bramkarza podczas rzutu karnego, to nie ma praktycznie żadnych obostrzeń. Zaczyna na linii bramkowej, jednak od razu po rozpoczęciu rzutu karnego może on wyjść z tej linii. Ograniczenia w poruszaniu ma takie same jak podczas całego meczu. Może wyjść on z strefy bramkowej, wtedy traktowany będzie jako zawodnik rozgrywający. No i przypominam, że po dotknięciu piłki przez bramkarza osoba strzelająca nie może ponownie zagrać piłeczki. Kiedy kończymy rzut karny? Rzut karny zawsze kończymy na gwizdek sędziego. Czy to dlatego, że piłka wpadnie w bramkę, czy dlatego, że rzut karny będzie uznany za niewykorzystany. Ale jakie dokładnie sytuacje to są? Po pierwsze, tak jak wspomniałem, piłka w bramce, czyli zdobyta bramka. Dalej sytuacja, kiedy piłka mija bramkę. Wiadomo, że wtedy ona już nie wpadnie, więc taki karny uznaje się za niewykorzystany. Każdy błąd strzelającego też powoduje, że kończymy karnego. Czyli na przykład rozpoczęcie rzutu karnego stopą lub oddalanie się jednocześnie zawodnika i piłeczki od bramki. Obrona bramkarza, kiedy piłeczka już jest w jego rękach, czy jakiekolwiek przewinienie bramkarza lub strzelającego. Oczywiście, jeśli bramkarz przewini, rzut karny należy powtórzyć, a bramkarza ukarać zgodnie z przepisami gry.
Jakie są możliwe błędy osoby strzelającej? Start rzutu karnego nogą, cofnięcie się zawodnika razem z piłeczką, ewentualnie dobitka, czyli po tym jak bramkarz obroni piłkę, zawodnik próbuje strzelić ponownie. Wiemy już, kiedy kończy się rzut karny, jakie błędy może popełnić zawodnik strzelający. Ale jak dalej wznowimy mecz? Zawsze po rzucie karnym grę wznowimy rzutem sędziowskim. Jeśli padła bramka, to zaczniemy od środka boiska, tak jak po każdej bramce. Jeśli natomiast było pudło lub błąd popełnił zawodnik strzelający, to rzut sędziowski rozpoczynamy z jednego z punktów sędziowskich znajdujących się obok bramki. W internecie znajdziemy bardzo wiele filmików pokazujących wykonanie rzutów karnych. Ważne jest to, aby zwrócić uwagę na te występujące po dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy zmieniły się przepisy gry i same wykonanie rzutów karnych. Jako przykłady poprawnego i niepoprawnego rozegrania rzutów wolnych włączymy sobie filmik z Fińskiej Federacji, który pokazuje, jakie wykonania rzutów karnych są dozwolone w unihokeju.
Well, I gave you all my love and I gave you all my trust and I gave you everything that you need. But you only told me lies and you made me realize that, babe, you ain't no good for me. I can't be with you, you can't be true. And I know just what I got to do. Gonna hit the ground running, running, running just as fast as I can. Gonna hit the ground running, running. You're begging me to stay, but I'm going my own way, and the skies ain't looking cloudy.
Gotta hit the ground.
Gonna hit the ground running, baby, I'm running, baby, I'm running, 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 gonna hit the ground running. Ooh. Oh, running, baby, baby, running, running now. Ooh.
Tak jak widzieliśmy na przykładach, zawodnik nie może cofać się jednocześnie z piłeczką, nie może też przewinić, czyli zagrać wysokim kijem. To tyle w temacie rzutów karnego. Zapraszam jak zwykle do testu i kolejnego rozdziału.